Dzień dobry Państwu. Po raz przedostatni się Państwu kłaniamy. Magdalena Walusiak, Bernard Kinow, bo to nasza ostatnia wycieczka. Za nami dwadzieścia pięć wypraw od południa województwa mazowieckiego aż po samą północ yy, i z zachodu na wschód, a potem ze wschodu na zachód, z nawrotką do Płocka i oczywiście z kilkoma zatrzymaniami w samym sercu Mazowsza. Zaczynaliśmy od Iłży. Pozwolę sobie o tym przypomnieć, bo za moment nawiążę, za chwilę się wszystko wyjaśni. Zaczynaliśmy od Iłży na południowym skraju województwa mazowieckiego, ale nie historycznego Mazowsza, bo na południe od Pilicy to już historyczna Małopolska. Tak więc zaczęliśmy od naszą wyprawę w Zamku Biskupów Krakowskich i kończyć ją będziemy zupełnie odwrotnie niż zaczęliśmy, bo zaczęliśmy na terenie województwa mazowieckiego, ale nie na historycznym Mazowszu, a zakończymy na historycznym Mazowszu, ale poza województwem mazowieckim. Iłża, ładnie by z tym współbrzmiała Łomża, ale ostatnio tyle Państwu opowiadałam o Kurpiach, że może przy innej okazji, bo ja takich okazji szukać jeszcze będę, żeby opowiadać Państwu o Mazowszu i o legendach także, a również o historii tych miejsc, bo przecież to jest fascynujące i tak naprawdę to nie zgłębiliśmy tematu, szanowni Państwo. dwadzieścia sześć wycieczek, nawet jeżeli się podczas jednej wyprawy odwiedzi trzy miejscowości, to jest o wiele za mało, żeby poznać Mazowsze. No, dodajmy jeszcze dwadzieścia parę wycieczek z tego cyklu Czytamy baśnie Mazowsza, to i tak jeszcze zostało nam mnóstwo miejsc do zbadania. Ale zrobiliśmy naprawdę niezły początek. No i tak, Łomża nie to może w takim razie Wizna, a może z drugiej strony, może Łowicz. I przyznam się Państwu, wygrała legenda. Legenda, która zrobiła światową karierę. I zrobiła ją dzięki komuś, kto od stuleci obecny jest na deskach każdego porządnego teatru dramatycznego i tych słabszych również. Rawa Mazowiecka. Cóż to jest za miejsce? No jak już wspomniałam, Rawa Mazowiecka nie leży na terenie województwa mazowieckiego, wbrew pozorom, bo przecież ma Mazowsze w swojej nazwie.
Ale kiedyś i owszem, owszem, była częścią i Księstwa Mazowieckiego, a przez pewien czas nawet zupełnie samodzielnego Księstwa Rawskiego. Był taki moment w historii Rawy i okolicy, ziemi rawskiej, najprościej rzecz ujmując i historycznie, kiedy ziemia rawska była zupełnie odrębnym księstwem i to na moment przed przyjęciem do Królestwa Korony Polskiej. Siedem lat to trwało raptem, kiedy księstwo rawskie sobie było samodzielnie od w roku już tysiąc czterysta sześćdziesiątym drugim zostało inkorporowane, czyli weszło w skład Królestwa Polskiego. No i zdecydowanie to było wcześniej niż pozostała część Księstwa Mazowieckiego. Tak więc miało pewną swoją odrębność, ale z drugiej strony jednak mocno z, z księstwem było związane, bo przecież tam właśnie do dzisiaj można oglądać, we fragmencie co prawda tylko, ale jednak można, Zamek Książąt Mazowieckich, jeden z najsłynniejszych. Gdzie w ogóle się znajduje Rawa Mazowiecka? No, na zachód od Warszawy, na południe od Łowicza, na terenie województwa łódzkiego. Jeżeli będą Państwo jechali trasą S osiem z Warszawy do Wrocławia, albo na odwrót, z Wrocławia przez Sieradz do Warszawy, to na pewno będą Państwo przez Rawę Mazowiecką, czy też obok, tuż obok Rawy Mazowieckiej obwodnicą przejeżdżać. Wiemy już, gdzie jest, od Warszawy wcale niedaleko. No i z czegóż Rawa słynie? No właśnie z zamku, ale kiedy się ona zaczęła? Bo jeszcze przed zamkiem już Rawa istniała. Zaczęła się jak wiele miejsc na Mazowszu, jak wiele mazowieckich miast, od grodu oczywiście, który wcale nie mieścił się tam, gdzie potem został wybudowany zamek, ale w miejscu, które dzisiaj nazywa się Anielską Górą. Były tam prowadzone badania archeologiczne w wieku dwudziestym. Były przynajmniej trzy etapy tych badań w latach sześćdziesiątych, pod koniec lat sześćdziesiątych, potem jeszcze w latach osiemdziesiątych i w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku również tam pracowano. Co stwierdzono? Gród mniej więcej powstał na początku trzynastego wieku, a może w jego połowie. Do końca wieku czternastego tam funkcjonował. Nie był zbyt duży, był to gród drewniany, jak to zazwyczaj w przypadku takich grodów bywało. Oczywiście funkcjonowało w jego pobliżu podgrodzie, ale w momencie, kiedy powstał zamek w wieku czternastym, w drugiej połowie czternastego wieku, w tysiąc trzysta siedemdziesiątym roku ta budowa się mniej więcej zakończyła, no to gród już był zbędny, skoro istniało miejsce, w którym było zdecydowanie bezpieczniej, gdyby ktoś akurat na te tereny najeżdżał, a najeżdżali nawet Litwini tu swego czasu dotarli i zniszczyli Rawę Mazowiecką potwornie.
Ale to było jeszcze zanim powstał zamek, o ile pamiętam. No więc najpierw był gród, dzisiaj mamy już tam tylko Anielską Górę, mniej więcej dwa kilometry od centrum Rawy Mazowieckiej na południe. No, świetna nazwa na legendę i oczywiście jest legenda, nawet nie jedna, właściwie cała ich seria, które zaczynają się od momentu, kiedy grodu już nie było, było już tylko wzgórze, nadal otoczone fosą, zresztą do dzisiaj jest tam rów wokół, wokół tego wzgórza, dawna fosa właśnie. No i idealne miejsce na to, żeby się poczuć bezpiecznie, jeżeli się ma niecne zamiary. No i świetne miejsce, żeby wypatrywać na przykład zbłąkanych wędrowców albo karawany kupieckie. No i rzeczywiście tam właśnie na tej górze zwanej wtedy Diabelską zagnieździli się rozbójnicy z hersztem tak okrutnym i paskudnym, że powszechnie o nim mówiono, że zawarł konszachty, że ma konszachty z diabłem, no i stąd ta nazwa Diabelskie Wzgórze. Rozbójnicy bardzo szybko się rozzuchwalili, bo na początku rabowali tylko pojedynczych zbłąkanych podróżnych, później grupy kupieckie, a potem zaczęli napadać na dwory. A kiedy obrabowali jeden, drugi, trzeci kościół, no to skończyła się Boża cierpliwość i na wzgórze diabelskie spadł Boży ogień. Wypalił rozbójników do cna i pogrążył ich w odmętach piekielnych. No oczywiście zaraz zaczęły się rozważania. Owszem, piekło ich pochłonęło, ale co się stało z tym wszystkim, co nagrabili? Jeden drugi śmiałek wybrał się na wzgórze diabelskie, ale niczego nie znalazł. A ponieważ się zniechęcili, to wychynął stamtąd jakiś sprytny diabeł, wybrał się do miasta do pod, na Podgrodzie, gdzie miasto pod zamkiem się rozwijało. No i zaczął mieszczan namawiać do tego, żeby poszukali tego skarbu. Chciwość to jest jeden z, z paskudniejszych naszych grzechów. No i udało się znaleźć takiego człowieka, który zainwestował w kilof, w łopatę, wydał wszystkie drobniaki, które miał i poszedł razem z diabłem kopać. No i kopie na tym wzgórzu, i kopie. Dokopał się do kamienia i kiedy dotarł już tak głęboko, diabeł wskoczył do niego, do tego wykopu. Zaśmiał się tak, że na rynku odległym o dwa kilometry wszystkim aż zęby zaszczękały z przerażenia. Otwarły się czeluście piekielne, no i poleciał na dół diabeł z zawłaszczoną kolejną duszyczką. Od tej pory już nikt się tam nie zapuszczał, poza pewnym świętym mężem. Wybrał się tam pewien pustelnik i zamieszkał na szczycie tego diabelskiego wzgórza. I tak długo się modlił, i tak święty był człowiekiem, że zamodlił przejście do otchłani piekielnych na dobre. A wzgórze, kiedy już okazało się, że z diabłem niewiele ma do czynienia, a żyje tam mąż tak święty, że diabelskość wyparowała, zaczęto po jego śmierci nazywać anielskim. No i takie to są historie związane z tym miejscem, a my powinniśmy przejść do wielkiego finału. No i jest fantastyczny. Związany z jednym z książąt, o którym Państwu już bardzo wiele opowiadałam, uważanym za jednego z najważniejszych książąt Księstwa Mazowieckiego, bo rzeczywiście udało mu się uczynić coś zupełnie niesamowitego. Bez rozlewu krwi, bez żadnych walk doprowadził do zjednoczenia księstwa, które wcześniej zostało rozdrobnione, bo kolejni książęta dzielili całe Księstwo Mazowieckie na pojedyncze księstewka i później rozdzielali między swoich synów. A Siemowit trzeci po śmierci swojego brata stopniowo kolejne ziemie do swojego księstwa zaczął dołączać, a do tego potrafił sobie radzić z sąsiadami. I wybrał, myślę, że bardzo dobrze, bo wybrał sojusz z królem Polski Kazimierzem Wielkim. W końcu byli krewniakami, bo ten i ten z dynastii piastowskiej. Dogadali się i owszem, został królewskim lennikiem książę Siemowit, ale pozakładał również ciekawe i bardzo, jak się okazało, wartościowe dla księstwa układy z Kazimierzem Wielkim, ponieważ po jego bezpotomnej śmierci, a między innymi tej bezpotomnej śmierci układ również dotyczył, przeszły na własność Księstwa Mazowieckiego takie miasta nad Wisłą jak Płock, Wyszogród i Zakroczym, a także na wschodzie Wizna na przykład. I stało się na blisko sto pięćdziesiąt lat Księstwo Mazowieckie księstwem zupełnie niezależnym, księstwem samodzielnym, którym później rządził syn Siemowita trzeciego, Janusz pierwszy Starszy. Ale to jest kolejna historia, a my nie o tym, bo my dzisiaj się skupiamy na Rawie Mazowieckiej, gdzie właśnie Siemowit trzeci jest wspominany zupełnie inaczej niż na terenie całego Księstwa Mazowieckiego, bo gdzie indziej to owszem, mówi się o Siemowicie jako o fantastycznym władcy i jako jednym z najwybitniejszych książąt mazowieckich. Ale w Rawie Mazowieckiej pamięta się o tym, że był fantastycznym księciem, ale pamięta się go również jako człowieka popędliwego, bardzo, bardzo bezlitosnego.
I oto legenda związana i z księciem, i z Rawą Mazowiecką, i z Rawskim Zamkiem, bo właśnie tam książę Siemowit trzeci zamieszkał po śmierci swojej ukochanej żony Eufemii. Kochał ją, że strach. Doczekali się piątki dzieci, bo dwóch synów, którzy potem zostali książętami mazowieckimi. Siemowit czwarty to pierwszy z nich, drugi Janusz pierwszy, starszy. Właściwie to powinnam chyba w odwrotnej kolejności wymienić, bo tak to ze starszeństwem było. No i jeszcze do tego były trzy córki. Pierwsza Anna została zakonnicą, wstąpiła do zakonu dominikanek w Raciborzu. Eufemia, drugą Eufemię, no po matce imię dostała, wyszła za mąż za księcia Władysława Opolczyka, a najmłodsza, Małgorzata, wyszła za mąż za księcia pomorskiego z rodu Gryfitów, Kaśka Słupskiego. To był bardzo dobry pomysł Siemowita trzeciego, żeby właśnie za Kaśka Słupskiego wydać swoją córkę, bo było bardzo duże prawdopodobieństwo, że po bezpotomnej śmierci Kazimierza Wielkiego właśnie Kaśko Słupski zostanie królem Polski. No i niewiele brakowało, ale jednak zabrakło i nie, nie udało się. Na polski tron wstąpiła Jadwiga Andegaweńska. Ale no właśnie, tę Małgorzatę, córkę Siemowita trzeciego, proszę sobie zachować w pamięci, bo ona nam się przyda w dalszej części tej naszej opowieści. Kiedy Eufemia, pierwsza żona Siemowita trzeciego, została pochowana, opłakana i kiedy Siemowit już zadomowił się na swoim nowym zamku w Rawie Mazowieckiej, wyruszył w podróż. I podczas tej podróży poznał dużo młodszą, piękną niewiastę, w której, przy której odżył, ponownie się zakochał. Na imię miała Anna, była księżniczką ziębicką i proszę nie dawać wiary wcześniejszym wersjom tej legendy, że to była Ludmiła. Nie, to była Anna. No i pobrali się, przyjechali do Rawy Mazowieckiej, zamieszkali wspólnie na zamku. Niestety, jak to bardzo często w tamtych czasach bywało, pierwszych dwoje dzieci zmarło w bardzo wczesnym dzieciństwie, byli to synowie. I kiedy po raz trzeci Anna znalazła się w stanie błogosławionym, książę Siemowit trzeci spotkał się ze swoją siostrą Eufemią. No to musiało być nieprawdopodobnie popularne imię w tamtych czasach, bo tak, żona Eufemia, żona Siemowita trzeciego, córka Eufemia, no powiedzmy po matce, ale do tego jeszcze siostra Eufemia, no po prostu imię hit. No i czy to było tak, że Siemowit pojechał do tej swojej siostry, do do Czech. Czy to ona właśnie zajrzała do Rawy Mazowieckiej i ponoć według jednej z wersji legendy przybyła tam ze swoim synem Przemysławem i przybyła tam po to, żeby się rozejrzeć, czy przypadkiem nie udałoby się uzyskać schedy po braciszku Siemowicie trzecim właśnie dla Przemysława. Czemu ja wiary raczej nie daję, no bo przecież swój cel osiągnęła. Zaraz powiem, co to za cel. No a poza tym miał Siemowit z poprzedniego małżeństwa dwóch synów, którzy przejęli jego dziedzictwo i nikt tych synów nie wytruł, więc mm, raczej jest to taka wersja bardzo mocno naciągana, ale niechby było tak, że Siemowit wybrał się w podróż do Czech, odwiedził siostrę, pewnie jakieś zabiegi dyplomatyczne kolejne przedsięwziął, no i tam się nasłuchał od swojej siostry, że jego żona, tyle młodsza, to z pewnością nie jest mu wierna. Nie wiem, dlaczego Eufemia wymyśliła takie plotki, bo były to plotki niewątpliwie, jak się zaraz okaże. Być może po prostu dlatego, że to zła kobieta była. W każdym razie Siemowit trzeci, kiedy skonfrontował tę wersję, nie uwierzył Annie. Mimo tego, że nawet odbył się jakiś proces na zamku i wszyscy Annie uwierzyli. Tylko jeden właśnie Siemowit nie dał wiary swojej siostrze i kazał y, ciężarną żonę zamknąć w wieży zamkowej. Właśnie tej wieży, która z zamku do dziś pozostała. No i urodziła tam swojego trzeciego synka, który przeżył. I po urodzeniu dziecka została na rozkaz męża uduszona. A dziecko kazał Siemowit trzeci, ponieważ był okrutnikiem i był bezwzględny, ale o ile jednak żonę kazał zamordować, bo był przekonany o jej winie, to niewinnego niemowlęcia nie odważył się skrzywdzić. Po prostu kazał je usunąć z zamku i oddać pierwszej napotkanej wiejskiej rodzinie, która zgodzi się tym dzieckiem zaopiekować. No i y, zaopiekowali się. A wieść o tym, co y, zrobił Siemowit trzeci, dotarła do jednej z jego córek. O, tu właśnie wjeżdża na biało Małgorzata, żona księcia Kaźka Słupskiego z rodu Gryfitów. No i na wieść o tym, że jej przyrodni braciszek, najmłodszy, został wyrzucony z zamku przez tatę, wysłała po niego ludzi, odnaleźli niemowlę i przywieźli na dwór księcia pomorskiego i tam się Henryk, bo tak dziecku dano na imię, wychowywał, a kiedy dorósł do lat męskich, Małgorzata wraz z nim przyjechała do swojego taty.
No i kiedy Siemowit trzeci zobaczył Henryka, rozpłakał się, bo poczuł się tak, jakby kilkadziesiąt lat wcześniej spojrzał w zwierciadło. Tak wiernym jego odbiciem był Henryk, no i jasnym się stało natychmiast, że nie było mowy o jakiejkolwiek zdradzie. To był jego syn, bez żadnej, najmniejszej nawet wątpliwości. Tak więc przyjął go pod swój dach, oczywiście oficjalnie usynowił i próbował jakoś wynagrodzić tę straszną krzywdę, którą wyrządził przede wszystkim jego matce, a także jemu samemu, no bo odrzucenie przez ojca to jest straszna krzywda dla dziecka. Cóż zrobił? No, dla ojca najprostsze jest załatwienie dziecku dobrej kariery, zwłaszcza jeżeli jest na wysokim stanowisku. No i rzeczywiście Henryk został biskupem płockim. Przyjął jedynie niższe święcenia, co bardzo mu się potem w życiu przydało, ale my się w tym momencie zatrzymamy, bo właśnie do tego momentu doprowadził swą historię pewien słynny dramaturg. A skąd on ją w ogóle wytrzasnął? No, drogi prawdopodobnie były takie. Najpierw napisał o, tej, o tych wydarzeniach Janko z Czarnkowa w swojej kronice. No ale proszę sobie zdać sprawę, że tak, Siemowit trzeci był z dynastii piastowskiej, jednej z najważniejszych ówczesnych dynastii i najstarszych na terenie Europy katolickiej, zachodniej zatem. Był krewniakiem Kazimierza Wielkiego, władcy Królestwa Korony Polskiej. Miał przeróżne powiązania, między innymi z dworem czeskim, ale także z pomorskim. No i takie opowieści z wyższych sfer, no absolutny skandal, no bo przecież żonę udusił, a potem się okazało, że udusił niewinną, bo syna wyrzucił, ale córka go wychowała. No przecież co za historia! Po prostu na super melodramat. I rozniosło się po wszystkich zachodnich dworach, co to się wydarzyło w tym księstwie mazowieckim. Podchwycił całą historię pewien artysta, którego nazwiska nie pomnę i mało który filolog nawet go pamięta, bo dopiero od niego właśnie tę historię zapożyczył sobie, jak to miał w zwyczaju, niejaki William Shakespeare. No i tak właśnie miała powstać opowieść zimowa. Czy rzeczywiście tak było? Niewykluczone, bo co prawda akcja dramatu Szekspira rozgrywa się na Sycylii, ale mamy tam i czeski wątek, i mamy tam wątek ruski, a proszę sobie zdać sprawę z tego, że przecież Siemowit trzeci oraz jego siostra Eufemia, która do Czech trafiła, Mieli nie tylko ojca Trojdena, ale również matkę, księżniczkę halicko-lwowską Marię z dynastii Rurykowiczów. Zatem Ruś też nam się tutaj kłania i ona też bardzo w dalekim tle się w dramacie Szekspira objawia. No i również to dziecko porzucone okazuje się u Szekspira dziewczynką, ale cóż to jest w naszych czasach zupełnie za podmiana żadna. Umówmy się zatem, że różnice nie są tak bardzo wielkie. Sama fabuła to jest dokładnie ta właśnie historia o zdradzie, o wściekłości, o niewinnie skazanej i o cudownym ocaleniu dziecka, które zostaje później rozpoznane. To jest przecież właśnie cała opowieść zimowa, z którą strasznie się męczą filolodzy, bo to jeden z ostatnich dramatów Szekspira w tysiąc sześćset jedenastym roku napisany, wystawiony na pewno. I nie wiadomo, tragedia to czy komedia. Długo się męczyli filolodzy i w końcu stwierdzili tragikomedia, no bo jak na komedię to za dużo jest wątków upiornych, ale jak na tragedię to za dobrze się kończy. Tak więc tragikomedia, jeżeli Państwu taki, taka przynależność gatunkowa odpowiada, a my przyjrzyjmy się jeszcze dalszym losom Henryka, bo one były wcale nie mniej fascynujące. Bo został biskupem płockim, a po śmierci Kazimierza Wielkiego został również przyjacielem to trumfackim Władysława Jagiełły. Tak czy inaczej pamiętają Państwo tę historię, kiedy część Podlasia, dzisiaj znajdująca się na terenie województwa mazowieckiego, została częścią Wielkiego Księstwa Litewskiego. No więc właśnie to były czasy, kiedy dopiero co się stryjeczni bracia Witold i Władysław Jagiełło pogodzili. Bo pojawił się ten trzeci, kiedy oni się tłukli w wojnie domowej i kiedy potem nie mogli długo dojść do porozumienia, pojawił się ten trzeci, czyli państwo krzyżackie, które rzeczywiście stanowiło dla, i dla Litwy, i dla Królestwa Korony Polskiej ogromne zagrożenie. No i musieli się jakoś dogadać. Ale żeby się dogadać, to musieli najpierw zacząć ze sobą rozmawiać. A żeby pogodzić dwóch takich zawodników, no to trzeba było nie lada zabiegów dyplomatycznych. I jako posłańca do Witolda wysłano właśnie biskupa płockiego Henryka. I to jemu udało się namówić Witolda i Jagiełłę do tego, aby się spotkali w Ostrowi Mazowieckiej. To ta droga S osiem, tak, dalej prowadzi przez Ostrów Mazowiecką aż do Białegostoku. Właśnie tam w dworze myśliwskim książąt mazowieckich, bo tu książęta mazowieccy dalej prowadzili swoją politykę, Janusz pierwszy chyba maczał w tym palce. No i przy, za pośrednictwem biskupa płockiego Henryka udało się doprowadzić do tego, że bracia stryjeczni spotkali się w Ostrowi Mazowieckiej, dogadali się, a kilkanaście lat później No, dali odpór na polach Grunwaldu zakonowi krzyżackiemu. Ale nie tylko Witolda udało się ułagodzić Henrykowi i oczarować swoimi słowami. Oczarowana była nim również siostra księcia Witolda, Ryngała, myślę, że nie po, bez powodu zwana cudną, bo i Henryk się w niej zakochał. Na szczęście miał tylko niższe święcenia kapłańskie i tym biskupem był nominalnie w związku z tym. I udało się zawrzeć związek małżeński Henrykowi właśnie z księżniczką Ryngałą. Nie na długo niestety, bo zaledwie rok byli małżeństwem. Henryk zmarł. I nawet krążyły bardzo nieładne plotki na temat księżniczki, że to za jej sprawą tak szybko zakończył swój żywot. Ale myślę, że jeżeli ktokolwiek miałby go otruć, to większy interes mieli w tym zdecydowanie Krzyżacy. I to być może oni właśnie te plotki rozpuszczali. Tak czy inaczej, nic nie wiemy o Henryku, by po swej śmierci nawiedzał nasz świat i głosił, że uczyniono mu krzywdę. W przeciwieństwie do jego matki, która, wracamy wreszcie do Rawy Mazowieckiej, by zakończyć ten wątek i całą naszą opowieść i cykl naszych spotkań. Właśnie, księżniczka Anna, tak okrutnie potraktowana przez swego męża, podobno do dzisiaj, raz w roku, w dniu urodzin swojego syna Henryka, pojawia się jako biała dama na wieży zamku w Rawie Mazowieckiej, oczywiście o północy. Być może ktoś z Państwa miał okazję ją spotkać. Jeśli nie, to zawsze można spróbować, ale niestety problem jest w tym, że nie znamy dokładnej daty narodzin Henryka. Nie wiemy nawet, który to był dokładnie rok. Może sześćdziesiąty ósmy, tysiąc trzysta sześćdziesiąty ósmy, a może sześćdziesiąty dziewiąty, bo nie wiemy, kiedy dokładnie zmarła księżna Anna. Może właśnie w roku tysiąc trzysta sześćdziesiątym ósmym, a może w tysiąc trzysta siedemdziesiątym, bo i taka data jest podawana. I takie to są opowieści mazowieckie. Jeszcze o zamku może warto wspomnieć, bo, bo, bo umknęło mi to, a, a, a warto. Kiedy spojrzą Państwo na Rawę Mazowiecką z góry, to zobaczą Państwo dokładny obrys tego zamku. On nie był wielki może. sześćdziesiąt sześć metrów na sześćdziesiąt cztery. Umówmy się, był nawet może mniejszy od dzisiejszego boiska piłkarskiego, co bardzo łatwo udowodnić.
Ale była to tak świetnie chroniona twierdza, że tam właśnie dwieście lat po wybudowaniu tego zamku Sejm Polski wyznaczył ten właśnie zamek w Rawie Mazowieckiej na miejsce przechowywania skarbu wojskowego Rzeczpospolitej. Był to po prostu w tamtym czasie polski Fort Knox. Takie to mamy opowieści, proszę Państwa, na Mazowszu, ale żeby lepiej je poznać i żeby lepiej poznać Mazowsze, no to oczywiście najlepiej to uczynić wszystkimi swoimi zmysłami, czyli po prostu najlepiej tu przyjechać i przewędrować tę krainę, czego serdecznie, gorąco Państwu życzymy, kłaniając się po raz ostatni. Magdalena Walusiak i Bernard Kinow. Wszystkiego dobrego i cudownych podróży.